Ona jest?
Child Protection Service.
Służby społeczne.
What is she doing here?
Co ona tu robi?
Kimberly, you know that Brooke and I want to be together.
Wiesz, że Brooke i ja chcemy być razem.
But not now, Thorne.
Nie teraz.
We have waited long enough.
Czekaliśmy dostatecznie długo.
My sister is barely in her grave.
Dopiero co pochowaliśmy moją siostrę.
Do you know what the press will do with that if you marry Brooke right away?
Wiesz, co napiszą w gazetach, jeśli ożenisz się z Brooke?
They'll take that, they'll rip her apart.
O małżeństwie Macy, o jej problemach z alkoholem, wypadku.
They'll talk about her marriage and her drinking problem and the crash. Please, Thorne, please don't let them do that to her.
Nie pozwól, żeby jej to zrobili.
You're asking me to put life on hold.
Prosisz, żebym się ze wszystkim wstrzymał. Macy nie żyje.
Macy's life is gone. It is the least that you could do for her.
Możesz choć tyle dla niej zrobić. Była taka wspaniała, dobra, utalentowana.
She is such a wonderful person, Thorne. She was so giving and she was so talented. That is the way they should remember her.
Ludzie powinni ją zapamiętać właśnie taką, a nie jako pijaczkę samobójczynię, którą rzucił mąż.
Not as a suicidal drunk whose husband left her. Well, that's exactly what they'll say.
Właśnie tak o niej napiszą.
Please, Thorne, look, I'm not asking you to break up with Brooke, okay?
Nie proszę, żebyś zerwał z Brooke.
I'm just asking you to keep it quiet for a little while.
Chcę tylko, żebyś na razie zachował ten związek w tajemnicy.
Please, just don't disgrace my sister's memory.
Żebyś nie hańbił pamięci mojej siostry.
CPS is here to take care of the child.
Ta pani zaopiekuje się dzieckiem. Ja się nim zajmę.
We need to bring you in for questioning.
Zabieramy was na przesłuchanie.
No, we answered your questions. We're not going anywhere.
Nigdzie nie pojedziemy.
Please don't make this any worse
Nie możecie nas
Why can't you just
than it has to be.
przesłuchać tutaj?
question us here?
You are in possession of narcotics.
Posiadała pani narkotyki. Nie są moje.
They were found in your apartment.
Znaleźliśmy je w pani mieszkaniu.
Quantities large enough to assume they may sell.
Ich ilość wskazuje na to, że mogły być przeznaczone na sprzedaż.
Wait a minute, so we're dealers now?
My jesteśmy dealerami? To szaleństwo.
Great. I want to talk to
Chcę porozmawiać z adwokatem.
When you get to the station.
Look, I told you, I'm not going to any station, okay?
Zadzwoni pan z komisariatu. Powiedziałem, że nigdzie nie jadę.
We didn't do anything wrong. What the hell is going on back there?
Co tam się dzieje?
Oh, no, no, I will not leave him with a stranger.
Nie zostawię go z kimś nieznajomym.
Come here. Come here, somebody else. Call your mother.
Dzwoń do swojej matki.
Call your mother. Come on. Come here,
Hello?
Mamo, jeśli tam jesteś, odbierz.
Mom. Mom, if you're there, pick up the phone, please. Mom! Damn it, she's not home.
Nie ma jej.
Give me the...
Daj mi telefon.
Who are you calling?
Do kogo dzwonisz?
I'm calling Rick.
Do Ricka.
Rick, Rick, thank God.
Dzięki Bogu. O co chodzi?
Amber, what's the matter?
You have to come over here right now.
Musisz przyjechać.
They're trying to take little Eric.
Chcą zabrać małego Eryka.
What?
Kto?
The police!
Policja.
The police?
Policja?
Yeah, we had a party and there were drugs, but they weren't ours, and now they want to take us in for questioning, and they want to take little Eric to a home.
Była u nas impreza. Znaleźli narkotyki, ale one nie należały do nas. Teraz chcą zabrać małego Eryka do placówki opiekuńczej.
Okay, I'll be right there.
Zaraz tam będę.
He is on his way.
Już jedzie.
Now, who is this?
Kto?
Rick Forster, he's our friend.
Rick Forrester, nasz przyjaciel.
And I have your permission to No, you can call yeah, because I will take.
Zgadza się pani, żeby mu oddać dziecko? Sama to zrobię.